Kochani moi drodzy, oprócz tego, że trzeba wymieniać końcówki co trzy miesiące minimum, Wam przypominam, to też bardzo ważną rzeczą jest to, żeby, i przypominam Wam po raz kolejny, żeby odłączać górną końcówkę od bazy, czyli od szczoteczki i żeby po prostu przepłukać ją pod wodą, włączyć po prostu szczoteczkę pod strumień wody, przepłukać ten cały trzpień, na którym jest osadzona szczoteczka, wytrzeć do sucha zarówno jak i szczoteczkę i, i końcówkę. Można kupić sobie takie uchwyty, które zaraz Wam wstawię, które ułatwiają higienę szczoteczki, bądź położyć obok. Natomiast jeżeli położymy też w ten sposób suchutką szczoteczkę wy, wytartą do końca, to też będzie ok, dlatego żeby po prostu nie zalegały nam tutaj bakterie, resztki pasty ze śliną i wodą, które są połączone, bo później uwierzcie mi, że ciężko jest doczyścić z tych resztek wewnętrzne części szczoteczki i po prostu potem możemy czuć jakiś tam nieświeży posmak gdzieś tam przy jamie ustnej, bo po prostu będzie nam śmierdziało z tej końcówki. Więc przypominam o dokładnym czyszczeniu i suszeniu tych końcówek.